Cześć! Witam w kolejnym odcinku naszego kursu języka dla kierowców ciężarówek. Dzisiaj zajmiemy się odmianą czasownika. Jeżeli chciałbyś dostać słownictwo w PDF-ie, to napisz jakiś miły komentarz pod tym filmikiem. Wyróżniamy czasowniki nieregularne, czyli takie, których należy się nauczyć na pamięć, ponieważ są wyjątkami, i czasowniki regularne, które należy odmienić według określonej reguły. Reguła jest taka, że od czasownika wyrzucamy końcówkę en i dodajemy końcówkę charakterystyczną dla danej osoby. Wytłumaczę Ci to chętnie na przykładzie czasownika machen, robić. Ich mache, ja robię. Du machst, ty robisz. Er, sie, es macht, on, ona, ono robi. Wir machen, my robimy. Ihr macht, wy robicie. Sie machen, oni robią. Sie machen, pan, pani, państwo robią. Ich mache jetzt eine Pause. Teraz robię przerwę. Pytania tworzymy poprzez przeniesienie czasownika na pierwszą pozycję, a zaimek osobowy wtedy znajduje się na drugim miejscu. Machst du heute Entladung? Robisz dzisiaj rozładunek? Teraz przejdziemy do czasowników nieregularnych haben i sein. Ich habe, ja mam. Du hast, ty masz. Er, sie, es hat, ona, ona, ono ma. Wir haben, my mamy. Ihr habt, wy macie. Sie haben, oni mają. Sie haben, pan, pani ma. Ich habe Erfahrung mit Wechselbrücken. Mam doświadczenie z BDF-ami. Z kolei pytanie będzie brzmiało: Hast du Erfahrung mit Wechselbrücken? Czy masz doświadczenie z BDF-ami? Lub bardziej formalnie, haben Sie Erfahrung mit Wechselbrücken? Czy ma pan, pani doświadczenie z BDF-ami? Czasownik sein, być. Ich bin, ja jestem. Du bist, ty jesteś. Er, sie, es ist, on, ona, ono jest. Wir sind, my jesteśmy. Ihr seid, wy jesteście. Sie sind, oni są. I sie w sensie pan, pani lub państwo, sind, są.
Ich bin LKW-Fahrer seit 10 Jahren. Jestem kierowcą ciężarówki od 10 lat. Du bist heute aber zufrieden. Dzisiaj to jesteś zadowolony. Sie sind heute sehr arbeitsam. Dzisiaj jest pan bardzo pracowity. Pytanie. Sind Sie schon bereit? Czy jest pan, pani już gotowy? Bist du verrückt? Czy ty jesteś szalony? Na dzisiaj to tyle, a za tydzień będziemy zajmować się czasem przeszłym. Cześć!